Cześć i serdecznie witamy w nowym odcinku PARKSIDE DIY. Jestem Jenny i dzisiaj wspólnie zbudujemy ekran kinowy do domowego kina. Jak zawsze, wszystkie potrzebne rzeczy do projektu znajdziesz w instrukcji poniżej. W naszym kinowym ekranie kluczowa jest stabilna konstrukcja. Dlatego zdecydowaliśmy się na wariant, który można złożyć przy minimalnym wysiłku i bez problemu rozmontować po zakończeniu seansu filmowego. Na początek wycinam dwie potrzebne płyty ze sklejki. Dokładnie zaznaczam odpowiedni wymiar, aby wszystko pasowało idealnie i precyzyjnie. To są teraz nasze dwie płyty bazowe, do których po każdej stronie zostanie ukośnie przymocowana odpowiednio przygotowana listwa. Zaznacz sobie na kantówce, gdzie ma się znaleźć płyta bazowa. Gdy tylko ustawię płytę bazową po skosie, mogę nawiercić i solidnie przymocować na stałe. To już wszystko w warsztacie. Kolejne kroki wykonamy w ogrodzie. No więc dotarłam już na miejsce, gdzie będziemy później oglądać film. W kolejnym kroku zamierzam przymocować drugą kantówkę do płyty bazowej. Teraz będziemy przykręcać boczne części do poprzeczki, więc wiercę w tym celu otwór. Aby ustabilizować konstrukcję, montujemy trzeci element kantówki. Ważne jest, aby nogi były z grubsza wypoziomowane. Więc teraz wreszcie przechodzimy do naszego płótna i do tego potrzebujemy akumulatorowego zszywacza PARKSIDE 20 V. Aby naprężyć płótno, najpierw przybiłam je do drugiego poprzecznego drążka, kilkukrotnie owinęłam, a następnie przymocowałam do przedniej nogi stojaka za pomocą śrub. Teraz pora na maraton seriali. Masz jakieś propozycje? Napisz o nich w komentarzach. Dasz radę? ZróbToSam.